Siema, siema, siema. Cześć z tej strony. Bartosz Zalewski oraz. Jasiek Borkowski siemano frisbee I... wariaty. Siema, wszystkie frisbee wariaty zapraszane są na 9-10 sierpnia do Wrocławia, w Oraz do obejrzenia tego nagrania, gdzie będziemy prezentować, co? Ostateczne frisbee, triki, ultimate. Zapraszamy was. DJ play one for the DJ play one for the lady.